Witam was bardzo serdecznie, witam was właśnie wa, no, witam was właśnie na podsumowaniu tego roku. Więc jak widzicie, zaczynamy tutaj Titanikiem, grałem sobie wtedy, e, to było jedenaście miesięcy temu, czekajcie, ja to ściszę. jedenaście miesięcy temu było to wtedy, jak sobie grałem wtedy w tą grę, w Titanica. Widzicie? No, nawet nie było mnie słychać. <laughs> Takie to było właśnie, takie czasy. No. Dobra, pokażę wam teraz trochę, trochę dalej ten odcinek. To było w ogóle live'idło, jak chcecie, to mogę... O, widzieliście? Tutaj było chwilę napis. Live'idło. No i tak właśnie się w tym roku tak, no... No tak nie za dużo odcinków, bo było chyba koło pięćdziesięciu, jakoś tak. Koło chyba pięćdziesięciu, no. Tutaj nawet się zawiesiło chyba trochę, ale wtedy było nawet i całkiem jeszcze spoko. Z komputerem, no. To tyle chciałem powiedzieć. Tutaj, o, to jest jeszcze ta gra właśnie. No fajna to była gra ogólnie. No i takie właśnie to jest podsumowanie dnia, więc ja teraz na chwilę przerywam nagrywanie i widzimy się za chwilę, gdzie już będę składał wam życzenia i będę wam dalsze części materiałów pokazywał, które kiedyś, które są nadal na tym kanale, więc za chwilę się widzimy. Tu jak widzicie nagrywałem wtedy, no, skoki narciarskie. No właśnie, o takie rzeczy. Akurat to, no tak y, przewinąłem tylko, żeby, no, pokazać właśnie, o, tutaj na przykład przewinę, no, to reklama była <laughs> akurat, bo wtedy nagrywałem na żywo to. No, takie rzeczy były właśnie. No, można sobie nawet i wspominać ten rok bardzo przyjemnie. Chociaż trochę planów, trochę e, za, no, mało było planowane, a więcej było nagrane w tym roku, więc ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego roku. No, mogę tutaj, o, jeszcze dalej weźmiemy. O, pyk. Dobra, widzimy się za chwilę. Witam już z powrotem. No, przez przypadek kliknąłem po prostu wyłącz i będę musiał teraz ten film sklejać. Ale dobra, no, widzicie, tutaj sobie budowałem jakiś stateczek. Wam tutaj nawet i przewinę jeszcze pokazać, żeby jak ten statek w ogóle wyglądał. I chyba teraz ja myślę, że to właśnie o z tego budowania ten statek się tak rozszerzył. O ten, który ja teraz mam statek, taki duży. No więc tak to właśnie wyglądało.
O, tak. Tutaj jako skały się rozbijał, za chwilę się przełączy. O, to już nawet nie. Tutaj będzie, jak się o skały przewijał. Znaczy, no, rozbijał. O, no właśnie. No, ja wtedy tutaj zginąłem. Zginąłem w grze oczywiście, no. Więc widzimy się za chwilę, już takie podsumowanie, takie porządne. Więc widzimy się za chwilę.
Bo to prawie pionowo wygląda, więc dobra. Na trzy, dwa, jeden. Nie no, na filmie tak nie jest wyostrzone, ale w prawdziwości.
I tu właśnie skończymy nasze podsumowanie takie roku. No widzicie, byłem wtedy na Ruchomych Piaskach w tym jak to, czekajcie, przyłączę dalej jeszcze. Bo co taki widok ten górny. O, tu będzie fajniej. Byłem właśnie na Ruchomych wtedy Piaskach w Parku Słowińskim. No takie, no trochę to jest trochę takie słabe to podsumowanie roku, ale to na szybko nagrywam. Może jeszcze lepsze coś wyjdzie po nowym roku. Ale no, jak widzicie, na tym się nasza historia tutaj kończy. Dziękuję właśnie za ten rok nagrywania, subskrybowania mojego kanału. Będę nagrywał w następnym roku, tylko troszeczkę rzadziej. No, może trochę to odczujecie też troszeczkę rzadziej te nagrywania, ale i tak dziękuję właśnie, że oglądaliście mój filmy, moje filmy, że no, zostawialiście łapki do góry, komentarze. Teraz właśnie pod koniec roku się obudziliście z tymi komentarzami, więc to też bardzo gratulacje dla was, dziękuję. No i co jeszcze? No i właśnie na tym się nasza historia kończy, więc ja życzę wam z okazji tego roku nowego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no dużo zdrowia, żebyście w ten COVID nie popadli. No, szczęścia, radości, spełnienia waszych marzeń. No i żeby dobre filmy wychodziły w następnym roku. To sobie właśnie pożyczę. I żebyście tak właśnie oglądali często moje odcinki. I live'y. Dziękuję też za te donaty, które były w tym roku właśnie e, dawaliście mi. Bardzo dziękuję. I co jeszcze? No i jeszcze wielkie podziękowania dla Potworka. Teraz też Szkarłatny on się nazywa. Wcześniej to był Potworek. Dziękuję ci właśnie za nagrywanie tych filmów z tobą. Było bardzo zabawnie i fajnie. I zapewne to widzowie odczuli, że było trochę momentami nawet i bardzo śmiesznie. <laughs> Dziękuję też właśnie no, tym, którzy właśnie są teraz moderatorami, czyli jak oni, no nie będę wymieniać, bo już zapomniałam. Właściwie bardzo dziękuję moderacji, no, że pomagali tutaj. Wtedy przy skokach jeden pomógł.
Tutaj uspokajać wtedy czat. No, tutaj właśnie pilnowali na live'ie raz z, z tego, z O M S I dwa. No, że bardzo często byliście na tych live'ach moderacją, dlatego zostaliście moderacją. No więc też z takiego powodu, że najczęściej byliście na live'ach. Więc ja, no, życzę bardzo dużo zdrowia. No i ten rok był ogólnie bardzo taki, no, przebojowy trochę. No ale tak się właśnie nasza historia kończy w dwa tysiące dwudziestym roku. No i co, zapraszam na odcinek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc do zobaczenia. Cześć i co? Czołem! Papa, widzimy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dziękuję za ten rok. Do zobaczenia. A teraz obejrzyjcie jeszcze kawałek tego filmu.
Właśnie. No właśnie, tutaj idziemy. Te... Jeszcze będzie lepsze ujęcie, jak za chwilę. Wej. Dobra, no to co, ja się żegnam. Z tym widokiem jednak się pożegnam. Cześć i czołem.